Witam Państwa w Galerii Ostrołęka. Od początku lipca prezentujemy malarstwo abstrakcyjne trzech absolwentów Wydziału Sztuki Mediów Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Pana Wielowiejskiego, pana Bielskiego i Kośmiei. Wszyscy ukończyli pracownię jednego profesora, profesora Apoloniusza Węgłowskiego i jest to nie bez znaczenia, bo wszyscy trzej wyraźnie są pod wpływem twórczości i kontaktów ze swoim profesorem. Ciągle mają z nim świetny kontakt i traktują go naprawdę jako swojego mistrza. Każdy z panów prezentuje odmienne malarstwo, odmienny sposób patrzenia na abstrakcję, ale w każdej twórczości widać wpływ swojego mistrza. Apoloniusz Węgłowski to postać znana w Ostrołęce. W przyszłym roku będziemy prezentować też jego wystawę indywidualną. Pan Wielowiejski, pan Bielski i Kośmieja mają też jeszcze jedną wspólną cechę w swojej twórczości, mianowicie każdy z nich bardzo dużą rolę przywiązuje do warunków technicznych swojej pracy, przygotowania płócien, sposobu malowania. Każdy z nich sam gruntuje płótna. Tradycyjnie podchodzi do malarstwa olejnego. To też nie jest bez znaczenia w świecie zdominowanym przez gotowe podobrazia i farby akrylowe. Zapraszam Państwa na tą wystawę do końca miesiąca. To jeszcze cały przyszły tydzień. A już w sierpniu będziemy prezentować rzeźbę znanego w Ostrołęce rzeźbiarza. To na razie niespodzianka. A przede wszystkim chciałem Państwa zaprosić na wrześniową wystawę, bo jest to wystawa związana z jubileuszem 30-lecia Galerii Ostrołęka. Będzie to wystawa zbiorowa, podkreślająca i zwracająca uwagę na twórców prowadzących galerię sztuki, czyli artystów tworzących, a jednocześnie prowadzących galerię sztuki z różnych miejsc w Polsce. Zapraszam Państwa serdecznie.